Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z GTA Vice City Stories. Jak widzicie, przebrałem na waszą prośbę Wiktora, no i rozpoczynamy sobie kolejną misję dla Reni.
You have been a bad boy.
Louder!
You have been a bad girl. Oh, Oh, give it a rest, Rennie!
Harder!
I went to film school. I am an expert in everything. I love bullying people. I'm perfect. So why do I have to spend my time whipping you?
For the art! Oh, you're so very bourgeois. Sweet, but so-so. Average. Go! It's over. You're fired.
But Rennie!
But Rennie, but Rennie, Rennie, you are fantastic and I am so very mediocre. Now, go!
Oh.
Darling, you are here to lighten my heart.
Not exactly.
I love you. I love this man. Kiss me!
Hey, give me a break.
I'll break you if you break me.
I can't deal with this.
Oh, darling, please, I need your help. It's a friend of mine, Gonzalez. <laughs> He's got to move a shitload of coke. <laughs>
Yeah.
Jedź na miejsce spotkania. Wow, ale fajna furka. W sumie pierwszy raz ją widzę w ogóle. No nieźle to wygląda. Powiem wam, że przebrałem się, bo wiele osób mówi o Yoji, weź przebierz tego Wiktora, bo w porównaniu do Lensa wygląda jak żebrak. Yoji, weź, zmień te ciuchy. Yoji, kiedy w końcu zmienisz ciuchy Wiktorowi, aż w końcu zmieniłem. Jest kilka fajnych ciuszków, być może będę miał okazję wam to kiedyś tam pokazać, jak pójdę do kryjówki zapisać grę, może coś w tym stylu. Ale wydawało mi się, że ta koszula biała i czarne spodnie chyba prezentują się najbardziej nowocześnie i po prostu fajnie. Lance jakoś specjalnie w garniturze mi się nie podobał, więc stwierdziłem, o tutaj też ma taki garnitur podobny jak właśnie Lance, ale w pomarańczowym kolorze. Więc stwierdziłem, że troszeczkę to kiczowato wygląda i będziecie znowu marudzili, że
Are you Gonzalez?
Ah, you must be Victor.
co on ma na głowie?
Senor, I need to get my colonel's merchandise safely to Vice Port.
Your colonel? You're in the army?
Not your army. Colonel Juan Garcia Cortez is my boss.
I'll bear that in mind.
Take my copter. My men will join you.
Wow.
Ale co ten koleś w ogóle na łbie <laughs> miał takiego rudego? Nie wiem, co to było. Ale dobra, wsiadamy do śmigłowca jakiegoś takiego, widzę. Gdzie mamy lecieć? Chyba mamy lecieć za nim. Nie do jakiegoś konkretnego miejsca, tylko po prostu za nim. No dobra. Śmigłowiec jest dosyć fajny. Powiem wam, że takiego jeszcze w tej grze zobaczyć nie miałem okazji. No i co? Musimy po prostu go chronić, tak więc w miarę blisko tutaj musimy pływać. Sami też możemy strzelać, jak widzicie. Więc jest w miarę okej. Też muszę wam powiedzieć, że troszeczkę poczytałem właśnie o tej babce, czy tym facecie Reni, tak? Nie wiadomo, co to w ogóle jest, bo ktoś tam z was pisał mi właśnie, że ona występowała w Liberty City. No tak, to jest prawda, ale to było tylko takie wystąpienie w radiu, więc ja też jak gram za bardzo, praktycznie w ogóle nie słucham tego, co w radiu leci, więc mogłem to oczywiście pominąć. Myślałem, że gdzieś tam po prostu w ogóle Reni pomyliłem, gdzieś tam, że ona gdzieś już występowała, może w męskiej czy żeńskiej roli, ale nie, występowała tylko w radiu. No bo Liberty City, wiecie, te wydarzenia w Liberty City dzieją się znacznie później niż te, które aktualnie się odgrywają. No to mogę wam troszkę zaspoilerować, myślę, że to nie jest jakiś też specjalny spoiler, że właśnie Reni w radiu Liberty City chwaliła się, że przechodziła wiele operacji. Najprawdopodobniej chyba teraz to pamiętam, była facetem od samego początku, potem zmieniła płeć na kobietę, no i została prostytutką, więc marnie skończyła. Taki mały spoiler, myślę, że nic tutaj nie, jeśli chodzi o rozgrywkę samą, to nie będzie to miało w żaden sposób znaczenia, czy została prostytutką, czy nie. Też z tego, co sobie sprawdziłem, to Reni jest jedną z jedynych postaci, która to właśnie pochodzi z Niemiec. Co ciekawe. No i tak też myślałem, to jest też jedyny transseksualista w całej serii GTA. Ale ich tu jest, kurde, masakra. Chociaż na chwilę obecną całkiem dobrze mi, widzicie, idzie. Praktycznie nic nie muszę robić, oprócz tego, że po prostu powinienem lecieć gdzieś tam jakoś dosyć nisko, aby oni mogli tutaj zająć się sprawą. Zobaczcie, chwila, moment, podlecimy niżej nieco. I oni motorówki rozwalają, nie? Zresztą motorówkę też nie jest jakoś specjalnie ciężko tutaj załatwić, z tym raczej nigdy problemu nie miałem. Kilka strzałów i po motorówce. Gonzales się trzyma, nie wiem, <laughs> nie wiem, dajcie mi znać, co on ma na łbie, bo to różowe, to znaczy różowe, rude, to bardziej jest rude, pomarańczowe, coś, to nie wiem, wygląda mi jak jakieś kurde gniazdo na głowie. Beka z typa, masakra.
W sumie odkąd gram w Vice City Stories nie miałem okazji w ogóle ani popływać motorówą jakąś szybką, ani zestrzel helikopter. Co? Jaki helikopter? Wrogi helikopter, czekajcie. A tu jest, dobra, widzę już. Aj, czyli tak łatwo nie będzie. Czekajcie, już tutaj.
Car bomb incoming!
O! Dobra, załatwiony. Myślałem, że będzie ciężej, ale mam też działko tutaj, dzięki któremu mogę strzelać. No, co za tym idzie? Idzie dosyć nieźle. Zobaczcie, uszkodzenia Gonzalesa są bardzo, ale to bardzo małe. Skuterem wodnym też w sumie jeszcze nie miałem okazji popływać, więc trzeba będzie potem, nie wiem, do kolejnych odcinków poszukać jakiegoś skutera wodnego i popłynąć na misję skuterem. Tym bardziej, że bardzo blisko tutaj wodą będę miał do braci Mendez chociażby, czy właśnie do Reni. Oni stacjonują na tej samej, powiedzmy, takiej wysepce małej. Dobra, chyba wszystko. Tu jakiś chyba garaż jest. Jak szybko to się zamkło. Dobra.
I've lost many good men today. Men I cannot afford to lose if I am to protect my colonel's interests in the deal ahead.
If you need a bodyguard, you can do a lot worse than me. For the right price, of course.
Maybe so, but I can't trust anyone until I've discovered who leaked our arrival to those puta bandits.
No dobra, misja ukończona, tak więc ja pójdę sobie grę zapisać, w razie czego, w razie gdyby mi nie wyszło. No i za chwilkę do was dołączę, tylko tak sprawdzam. Jest, dobra, jakieś auto tu mamy.
Get your bitch ass hands off of me.
You're needed in Victimsville.
Więc dobra, ja jadę sobie zapisać grę i za chwilkę do was dołączę. Okej, jesteśmy już praktycznie na miejscu. Jedziemy sobie tutaj, znaczy jedziemy, lecimy na misję dla braci Mendez. Zobaczymy, co teraz dla nas tutaj wymyślą. Też będę starał się, no taką troszkę różnorodność, raz misję dlatego, raz dlatego. Wysokie loty.
Oh, thank God you're here.
What's going on?
I've got some bad news, friend. You're in terrible trouble.
What?
Diego is beside himself with worry.
Oh, wait a minute, hold on. What are you talking about?
The police got some of our merchandise, but it's you we're worried about.
Why?
You see, we're utilitarians. The greatest good for the greatest number. And there are two of us, but only one of you. So Diego suggested we explain to the police that the cocaine was yours.
What? Oh, <laughs> yeah, that's very thoughtful of you.
And unfortunately, I have this paperwork showing your involvement in the project. Unless we could resolve this little distraction.
And how do you suggest we do that?
You steal the cocaine back for us. It's been impounded. You must steal it before they take it back to the police station. Thank you, Vic. I do so enjoy our conversations. I find you very inspiring.
Thanks. Here we go again.
Have fun.
Jedź do helikoptera na złomowisko. I teraz pytanie, gdzie to złomowisko w ogóle jest? Wow. Dobra, to sobie jedziemy. Szkoda, że tego helikoptera nie ma tutaj, że one znikają. Wystarczy pójść na jakąś misję. Znaczy tak, powiem wam, że leciałem sobie helikopterem do mojej siedziby, żeby zapisać grę. To helikopter na ulicy był, nie? W przypadku, kiedy właśnie tutaj staram się iść na jakąś misję i przylecę sobie helikopterem, to on po prostu znika. Nie wiem, być może powinienem był troszeczkę dalej stanąć, być może, nie wiem, jakaś w okolicy wszystko się tutaj od nowa respi, kiedy wyjdę z misji, czy po prostu mam pojazdu nie trzymać w tym miejscu, gdzie tam jest mniej więcej cutscenka, no nie wiem, nie mam pomysłu na to, ale po prostu one, zauważyłem, znikają. Też muszę wam powiedzieć, że kiedy wczoraj renderował mi się wczorajszy odcinek, pozdobywałem sobie już dosłownie wszystkie możliwe do zdobycia biznesy, bo radziliście mi, żebym to zrobił, wtedy ludzie nie będą mnie gonili. To jest naprawdę, powiem wam, coś niebywałego, bo to nie jest prawda. Okazało się, że to nie jest prawda. Mówiliście mi, że jak zdobędę wszystkie interesy, to po pierwsze ludzie nie będą mnie szukali, a po drugie zdobędę ulepszenia auta. Że będzie auto niby lepiej tutaj wytrzymałe. Muszę wam powiedzieć, że tylko jedyne co dostałem to właśnie ulepszenia aut, które są właśnie przy różnych tutaj interesach, ale to by było tyle. Ludzie mnie gonią i co najlepsze, już ludzie z gangu motocyklistów za bardzo mnie nie gonią, ale znalazłem kolejnych przeciwników, którzy są jeszcze gorsi. Podjeżdżają taką terenówką, gdziekolwiek jestem tutaj w trybie swobodnym i po prostu robią wszystko, żeby zestrzelić mnie, mój samochód i zabić mnie. To im się często bardzo udaje, więc po prostu chciałem sobie ułatwić rozgrywkę, a się okazało, że tylko po prostu
There are some cargo containers at the police impound.
Our coke is hidden inside them, all mixed up amongst the other cargo.
Don't worry. I'll get them out of there.
Muy bien. I'll be in touch.
Dobra, wejdź do helikoptera. A się okazało, że po prostu tylko sobie utrudniłem teraz rozgrywkę. Nie wiem, być może coś źle zrobiłem, więc od razu wam o tym właśnie mówię, abyście mi może coś ewentualnie doradzili, czy nie wiem, mnie strollowaliście, <laughs> jak zazwyczaj macie robić, czy po prostu, nie wiem, ja coś źle robię, bo ogólnie dostałem informację, że przejąłeś wszystkie 30 biznesów i faktycznie te wszystkie 30 biznesów miałem przejętych i odblokujesz jakieś tam ulepszenia auta, nie? Taką informację dostałem, więc się ucieszyłem. Mówię, no dobra, teraz pewnie będę miał spokój i wszystko będzie ok. Się okazuje, że jest taki gang, nie wiem jak on się nazywa dokładnie teraz, ale coś na S. I właśnie to oni mają niezłe fury, takie terenówki takie, może nie terenówki, bardziej takie suwy. I właśnie jak podjadą, to jest tragedia. Mają takie uzbrojenie, karabiny maszynowe, że podjadą pode mnie i jeśli im w miarę szybko nie ucieknę, powiem wam, no to auto od razu zaczyna płonąć, nie? Trzeba po prostu wyjść z auta, uciec, ich dobić, bo naprawdę jest dosyć ciężko na chwilę obecną. Są plusy tego, ponieważ dostaję codziennie, 30 tysięcy, praktycznie 30 tysięcy dolców, to jest strasznie dużo moim zdaniem. Zobaczcie, mam 73 tysiące aktualnie, więc jest mnie stać na bardzo fajne bronie. To mi się podoba, ale nie podoba mi się to, że chciałem sobie ułatwić rozgrywkę, pozdobywałem wszystkie interesy, a się okazało, że po prostu tylko sobie utrudniłem zabawę. Dobra, bierzemy ten kontener.
Senor, take the containers to the drop-off point.
Dostarcz kontener do punktu zrzutu. A gdzie ten punkt zrzutu jest teraz? To jest pytanie. Gdzieś na wprost pewnie. Chyba na lotnisku. Bo tam dalej chyba nic nie powinno innego być. O, tu chyba na dole jest ten helikopter, którym leciałem misję wcześniej. Więc będę sobie też musiał go sprawdzić. No jest sporo tych helikopterów. Fajnie, że dodali właśnie takie środki latające. A szczególnie podoba mi się właśnie to, bo tak grałem sobie w to Liberty City, grałem też, pamiętam czasy GTA 3, jak grałem, brakowało mi czegoś takiego właśnie, gdzie no, moglibyśmy sobie troszeczkę dorobić, bo ja nie lubię w grach, kiedy dostajemy kasę, tak było to w Liberty City, dopiero na sam koniec będziemy mogli sobie kupić fajne rzeczy. Ja nie lubię czegoś takiego, wolę, jak są właśnie jakieś takie biznesy, że mogę jakieś misje poboczne porobić, aby troszeczkę się tutaj tej kasy zdobyć więcej. Tak jak teraz akurat mam 73 tysiące i spokojnie już teraz na luzie mogę sobie kupować najróżniejsze bronie. Kupiłem sobie snajperkę, kupiłem sobie amunicję do shotguna i wiele innych rzeczy fajnych.
Caray, the cops are moving the last container.
Get it back! Vamos!
A, czyli troszeczkę zadanie o poziom wyżej. To jest tam blisko miejsca, gdzie stacjonował Phil Cassidy. Więc lecimy. Takie troszeczkę zadanie o level wyższe, czyli teraz będziemy musieli przejąć towar z samochodu. Ale to też raczej nie powinno należeć do ciężkich rzeczy. Jak ktoś grał w GTA 5, no to doskonale sobie, powiem wam, poradzi, bo latanie jest, znaczy ogólnie samo latanie jest bardzo podobne, ale też Cargo Bobem często jakieś tam przedmioty przewoziliśmy. A w Cargo Bobie było ciężkie to, że tam trzeba było to podczepić, to jest z automatu, ten magnes taki wielki po prostu przejmuje ładunek. No i mamy już chyba, ładnie, jest już nasz główny cel. Teraz pytanie, czy mi się to uda za pierwszym razem? Dobra, jest, w miarę okej. Koleś tam spierdzielał z tego auta, wystraszył się chyba.
I can't believe you did it! Senor, it's been a pleasure watching your work. Adios.
No trzeba przyznać, że gładko poszło, nie było jakoś z tym większych komplikacji, ale no mówię, to sterowanie jest bardzo przyjemne. Bardzo podobne do tego ogólnie do innych części GTA. I pamiętam, jak było w Vice City, bo tutaj Vice City Stories oczywiście wyszło, jest grą późniejszą, dlatego też właśnie nie wiem, jak tam to było stworzone, już nie pamiętam naprawdę, latałem tymi helikopterami, ale nie pamiętam za bardzo. Jaka muzyka leci w tle. Okej, tu nawet nie trzeba nic odczepiać, wszystko się z automatu dzieje.
Senor, senor, please, help me! The bikers are after me! I can't get away! Ay, madre Dios!
Ha, czyli kolejne zadanie jeszcze o level wyżej. Gdzie on jest? A, na drugim końcu mapy, no dobra, lecimy tam. Tym razem będziemy przejmowali najprawdopodobniej samochód, ewentualnie, nie wiem, Harley'owców może. Ale właśnie to jest kolejna rzecz, o której właśnie wam mówiłem. Harley'owcy nadal istnieją. Już Harley'owcy mnie nie atakują. Powiem wam, że chyba do mnie już mają respekt, ale kurczę, taki gang na S, oni się nazywają na S i oni po prostu nie dość, że atakują mnie normalnie na ulicy, to też próbują przejąć moje biznesy, nie?
Ja często mam gdzieś tam jakąś informację, że a Yoji, tam już ci atakują biznes, jedź tam, pobaw się z nimi. A powiem wam, że czasami miałem okazję raz odbijać swój interes, więc nie wiem, czy tak jest zawsze, ale raz odbijałem swój interes. No, to było to zadanie zdecydowanie cięższe niż przejęcie samego biznesu. No bo pokazywałem wam, jak wygląda przejęcie biznesu, tak? Jedziemy na miejsce, rozwalamy pojazd, który stoi obok jakiegoś biznesu, rozwalamy wszystkich, którzy wychodzą, wbijamy do środka, rozwalamy, dobijamy resztę i niszczymy różne rzeczy, które są w środku, nie? W przypadku, kiedy ratujemy swój interes, to mamy ludzi, którzy nam pomagają, którzy nam bronią naszego interesu, plus dodatkowo też naprawdę ogromne są, akurat ja spotkałem się z ogromną ilością przeciwników, którzy nadjeżdżali, taka horda przeciwników po prostu nadjeżdżała pod biznes i atakowali z różnych stron. Dobra, lecimy w dobrym kierunku. Nie wiem, być może muszę mieć wszystkie biznesy na, wiecie, na 100% przejęte, w sensie tak, że jak ktoś mnie zaatakował, to muszę ten biznes troszeczkę naprawić, czy coś w tym stylu, no nie wiem, nie mam pomysłów, nie wiem, czy ktoś mnie strollował, czy ktoś do końca sam nie wiedział, że tak to wygląda. Nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć, jeśli macie jakieś tam propozycje dla mnie, to dajcie znać, bo widzę, że strasznie mi pomagacie z GTA, jakieś tam rady dajecie mi, dzięki czemu naprawdę jest mi łatwiej w tej grze. Co mi się osobiście bardzo podoba, że mamy taki kontakt ze sobą, że pomagacie mi tutaj, te materiały stają się coraz to lepsze. Przede wszystkim najwięcej marudziliście o ten strój. Ja na to jakoś większej uwagi nie zwracałem, wiecie, powiem wam szczerze. Strój jak strój. No, przypominał mi strasznie Wiktor CJ'a z GTA San Andreas właśnie w takim stroju. Więc tym bardziej chciałem po prostu taki strój mieć ubrany. Ale dobra, czekajcie. Skupmy się teraz, tutaj Harley'owcy są i teraz chyba jego muszę tutaj wziąć. Żeby mi nie skręcił nigdzie. Dobra, mamy go.
No problem. Where do you want me to drop you off?
<laughs> Oh, please, don't drop me, senor. <laughs> Take me to the car park. Gracias.
Okej, czyli musimy go zostawić na parking, ale zwróćcie uwagę, że nawet jak go tam już wziąłem, uderzył lekko w jakąś lampę, czy tam w światła i troszeczkę też tutaj uszkodzeń mu przybyło, więc trzeba to robić dosyć delikatnie. Aby tutaj, no, zrespiły się auta na dachu, dobra. Zrzucimy go i to chyba będzie już tyle.
Gracias, senor. That was fantastic.
Adios.
Okej, misja ukończona, 1500 dolców padło. Zdecydowanie helikopter teraz szybciej lata. No i to by było tyle na dzisiaj. Jeśli wam się odcinek podobał, dajcie łapkę w górę, dajcie znać, co myślicie o tych przejętych biznesach, co tam jest nie tak. No i trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!